Cześć, tutaj Mikołaj i Martesowy prezentownik. Dzisiaj pokażę Wam, jakie fajne prezenty możecie wygrać dla biegaczy. Chodźcie, biegniemy dalej. Szybciej, nie mamy czasu. W sklepie możecie znaleźć pełną ofertę do biegania. Od odzieży po obuwie. Ale ja dzisiaj pokażę Wam akcesoria. Idzie zima, więc ja na pewno brałbym super ciepłe rękawiczki z IQ bądź taką bardzo fajną czapkę. Super opcją będzie taki bardzo fajny pas biegowy z miejscem na butelkę. Lepszą, ale troszkę droższą opcją będzie pas Salomona, bądź taka mega funkcjonalna kamizelka do biegów ultra i górskich. Super opcją będą też czapki biegowe. Po te i jeszcze wiele, wiele innych prezentów zapraszam Was do sklepu Martes Sport stacjonarnie oraz online na sklep martes.pl. Ja życzę Wam wesołych i aktywnych świąt. Ho, ho, ho!